No, witam bardzo serdecznie na kanale Tarot Sivljana. Yy, osoby spod znaku Strzelca. W końcu przyszła i na Was kolej. Kochani, tutaj, żeby dla Was powstały te czytania na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, na pracę i na miłość. Yy, Pewnie są osoby, które wcześniej widziały moje czytania na Iwi Tarot, ale dla nowych osób już tłumaczę, na czym polega tutaj właśnie te czytania. W tym rzędzie jest czytanie na pracę, tutaj na miłość. Karty, które są zakryte, to są dla Was rady. Te z kolei, tutaj to słoneczko już, to jest energia na pracę, a tutaj energia sprawiedliwości na miłość. Hmm. No powiedziałabym, że bardzo, bardzo ciekawie się zapowiada u Was ogólnie ten rozkłady. No, dobrze. To tyle w, na, w ramach wstępu. Jak widzicie, tutaj karty są w odwrocie na pracę. No tak wyskoczyły i tak muszę je przeczytać. Ja tutaj widzę, że ściągnęłam energię osób, które nie są zadowolone z pracy. Albo się nudzisz, albo może się obawiasz despotycznego szefa. Czujesz się wyzyskiwany, źle się czujesz. Tutaj ewidentnie widzę osoby, które się rozstaną z pracą, czyli może odejść z własnej woli, tak? I szukać jakiegoś nowego zajęcia. Taki właśnie rozkład w, na październik widzę. Oczywiście to jest rozkład ogólny. Pamiętajcie o tym, że te czytania nie będą rezonowały z każdą osobą, ponieważ to są czytania ogólne. Więc jeżeli macie pytania, to zapraszam na, do, do pytań, do kontaktowania się ze mną na e-mail, który jest pod filmem. No, no więc na tą chwilę może, aha, jeszcze nie powiedziałam, że będziemy dopowiadać, dlaczego właśnie wyszła karta w odwrocie. Kochankowie. Dlaczego wyszły w odwrocie? Kochankowie dla osób spod znaku Strzelca na październik. Praca. O pracę pytamy w tym momencie. Proszę o jedną kartę. Ups, wyskoczyła.
No proszę. Hmm. Piątka, piątka kielichów. Piątka kielichów to jest y, zubożenie. Wiadomo, że jak odchodzisz z pracy, to już tych pieniążków nie ma. Y, <clears throat> no a pytamy o pracę, więc tutaj y, ewidentnie chodzi o coś takiego, że y, no a dlaczego, y, dlaczego wyszła kapłanka? Dla osób spod znaku Strzelca na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy na pracę. Proszę jedną kartę. Wyskoczyło za dużo. <laughs> Zobaczymy, co Ups, jest. No niestety, kurczę, no trójka mieczy, zobaczcie. No tutaj jest, no ewidentnie tutaj widzę, ewidentnie tutaj widzę jakieś straty, jakieś odejście. Tu coś się wydarzy takiego, że w tej pracy, że będziesz zmuszony, czy będziesz zmuszona odejść w październiku. Jednak tutaj słoneczko, myślę, że yy, nie ma tego złego, wiecie o co chodzi? Może ktoś ci pomoże znaleźć nową pracę, może z kimś otworzysz nową działalność gospodarczą, może, słuchajcie, każda zmiana jest, jest zawsze lepsza od, od tego, co było. To, co nie służy, trzeba to zostawić, prawda? Więc mnie się wydaje, że no może na początku może się wydawać, że rzeczywiście no, obawy są o brak pieniędzy, o rodzinę, o byt ogólnie. Wiadomo, że wszystko drożeje, wiadomo jak jest. No i w takim momencie utrata pracy i środków do życia to wiadomo, że to nie cieszy. No ale tutaj jest ta karta, słuchajcie, no słońce, czyli to tak wychodzi, że byłby to bardzo dobry wybór. Cokolwiek byś nie zrobił, czy nie zrobiła, będzie służyło ci na przyszłość, więc no dobra, jaka jest rada dla Was od Tarota na październik? To jest sąd ostateczny.
Sąd ostateczny, moi drodzy, on mówi o, o tym, by dokonać wyboru, że przyszedł czas na rozliczenie, tak? Na ocenę swojej sytuacji życiowej, czyli jakby jeżeli pytasz o pracę w tym momencie, no to właściwie to od ciebie zależy, jak zmienisz swoje życie, jak, jakie podejmiesz kroki, tak? Tu karta mówi o tym, żebyś posłuchał swojej intuicji. Ona pomoże ci niejako y, rozwiązać ten problem. Myślę, że ja to wręcz czuję, że, że może zamierzałeś już szybciej y, zmienić coś w tej sferze, tak? Y, bo już chyba szybciej musiało coś nie wychodzić. Zobaczymy, co tutaj anioły mówią dla was, do was. Posłuchaj swojej intuicji. Jezu, nie naprawdę nie pamiętałam, że to jest. Dobra, ale ja wam to przeczytam. Wszystkim czytam, to czemu wam nie? Posłuchajcie swojej, posłuchaj swojej intuicji. Posłuchaj swojej intuicji. Już jestem. Twoja intuicja jest niezawodna i to na niej powinieneś się tym razem oprzeć. Jeśli wsłuchasz się w swoje wewnętrzne przewodnictwo, nie ma szans, byś postąpił niewłaściwie. Możesz być pewien, że wiadomości otrzymywane przez ciebie od aniołów są rzeczywiste i godne zaufania. Poukładaj wiarę w swoich uczuciach dotyczących aktualnie istniejących okoliczności. Twoje spostrzeżenia na temat innych osób i ich prawdziwych uczuć oraz motywów są bardzo trafne. Nie ma sensu pytać o to, co uważasz za prawdę. Hmm. No to wszystko na temat zaistniałej sytuacji na pracę na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Was, kochane strzelce. Mam nadzieję, że dokonacie właściwego dla siebie wyboru i będzie już tylko lepiej. Ok, teraz przechodzimy na, do czytanka na, na miłość, ok? Hmm. No tutaj, tutaj widzicie cesarzową. Cesarzowa to jest osoba, która, która jest żoną, która jest matką.
Która hmm, jest świadoma swojego y, seksapilu nawet. Y, Ona właściwie wie, że żaden mężczyzna się jej nie oprze, tak? To jest właśnie, może to jesteś ty. Może osoba, z którą jesteś, jest strzelcem. <laughs> W każdym razie to, to jest taki, właśnie to jest ktoś taki, kto ma nowe pomysły. To jest ktoś taki hmm, zmysłowy i namiętny. Przyciąga do siebie partnera. Więc tutaj widzę, że emocje i uczucia będą tutaj silne. Odrodzenie się uczuć, jeżeli jesteście w związku, albo to nowa miłość, to również u kogoś może być narodziny nowego dziecka, tak? Nie wiem, o co pytasz, ale no, cesarz, cesarzowa w miłości jest bardzo piękną kartą. To jest ogólnie bardzo pomyślna wróżba dla relacji, więc kochane strzelczyki, myślę, że będzie bynajmniej na tą chwilę pięknie. No, księżyc to on mówi właśnie też, słuchajcie, no to rzeczy, które się dzieją nocą, <laughs> czyli księżyc w miłości to jest, marzysz może o romantycznej miłości, tak? To jest zakochanie, zauroczenie, więc ja tutaj właśnie widzę kogoś takiego. Dla kogoś innego z kolei mogą być jakieś niedomówienia w związku, tak? Bo księżyc to jest również, y, są tajemnice, to jest kierowanie się intuicją, to jest y, snami również, więc y, no różnie to jest i naprawdę różne sytuacje na pewno y, między wami istnieją i różne <laughs> związki, wiadomo. To jest ogólne czytanie i naprawdę do każdej osoby nie będą pasowały te czytania. Ale zobaczymy, dlaczego cesarzowa wyszła dla osób spod znaku Strzelca na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego w miłości.
No i za dużo mi wyszło. Jeszcze chwilę. O, jest. I, no dobra, dwie. Już się tak proszą. No ale tutaj właśnie wyszło... <laughs> Wyszła, koło, wyszło koło fortuny i wyszła y, moc, moc. No proszę, tutaj widzę dominację, tutaj widzę y, hmm, dominacja drugą osobą, no, no kobieta dominuje nad mężczyzną, można by powiedzieć. Ale tutaj najpierw wyszło koło fortuny, więc hmm, na lepsze się coś odmieni na pewno. Koło fortuny to mówi, że nic nie stoi w miejscu, po prostu wszystko, co złe, obróci się na lepsze, czyli jeżeli w związkach coś nie, nie wychodzi, to będzie już tylko lepiej. Chociaż ktoś tutaj, no ta dominacja nad mężczyzną, no myślę, że nikt nie lubi czegoś takiego. To jest jakaś obsesja. Słuchajcie, zobaczę, dlaczego ta moc tutaj wyszła jeszcze. No kurczę, no te karty szaleją dzisiaj dla Was. O co tutaj chodzi? Sprawiedliwość tutaj jest energia, więc tutaj yy, ważne jest, by zachować yy, równowagę, tak? Więc jeżeli ktoś nad kimś dominuje, to już będą powody do tego, żeby coś tam zgrzytało. Jakieś mm, mogą być nieporozumienia. Dlaczego ta moc wyszła? Hmm. Tu jest giermek denarów. Giermek denarów, słuchajcie, to jest, no nie wiem, czy to chodzi o pieniądze. Hmm. Hmm. Pomyślmy. Hmm. On mówi o osobie właściwie, o, o kimś, co stanął przed szansą rozpoczęcia czegoś nowego. Bo to jest przecież giermek, tak? Hmm. Jak wcześniej było nowy związek? Coś nowego w, w, w istniejącym związku? Hmm. No niestety ten, ten giermek mówi o kłótniach niestety. Ale tak jakby się wszystko miało ułożyć, czyli to wręcz może się kłócicie nawet o dzieci, o dziecko.
No bo tutaj jest, wiadomo, cesarzowa to jest matka, żona, tak? Tutaj chciałoby się mm, niejako razem spędzać czas, a tu dziecko wszystko jakby burzy. Wiecie, jak to w rodzinach. A dla kogoś innego, no to może być coś takiego, że hmm, rozmowy, jak ktoś chce nad kimś dominować, ktoś sobie na to nie pozwala. No tutaj ewidentnie chodzi o jakąś równowagę, tak? Między dawaniem a braniem, więc no, trzeba się dogadać. A co ten księżyc mówi? Ups. Księżyc. Księżyc, proszę. Księżyc. Czwórka kielichów wyszła i królowa, yy, królowa kielichów, tak? Czwórka kielichów i królowa kielichów. Ewidentnie za kimś ktoś tęskni, o czymś marzy, myśli. Yy, <clears throat> hmm. Królowa kielichów z kolei to jest osoba, na którą można liczyć, yy, która zachowa tajemnicę dla siebie. Yy, może jesteś tą królową kielichów i po prostu tęsknisz za, no właśnie za, za czym? Nie potrafisz jakby, mm, to jest osoba, która cierpi po cichu. Zobaczymy, nie pokazuje tego po sobie. Hmm. Zobaczymy, dlaczego taki, taki właśnie te czwórka kielichów wyszła i królowa kielichów dla Was. Przecież tutaj ja już widzę różne sytuacje, bo ten księżyc może yy, hmm, mówić o, o czymś takim, że w realu masz kogoś stałego, a myślisz o kimś innym. Ups. I tutaj śmierć, proszę. Tutaj jakieś zmiany. Myślisz o jakichś zmianach. O zakończeniu czegoś. O zakończeniu czegoś.
Hmm. To może być, jeżeli w rozmowach no, nie będzie, te rozmowy nie wypalą, że tak powiem, i będzie to już tylko gorzej, to już ty będziesz wiedzieć, czy się rozstać, czy się rozwodzić. Bo tutaj ta karta sprawiedliwość to jest również jakiś sąd, więc podpisywanie jakichś papierów. Więc z kolei może być coś takiego w październiku. Słuchajcie, kochani, ja nie wiem, ja tylko sobie tutaj różne historie układam z tych kart, które tutaj są. Tutaj ewidentnie nie jest tak kolorowo, jakby się wydawało. Może kiedyś było pięknie, a teraz jest już tylko gorzej. Koło fortuny mówi o zmianach. Więc jeżeli było źle, może być lepiej, ale jeżeli było kiedyś dobrze, to zmienia się na gorsze. To ewidentnie ktoś za czymś marzy, myśli o kimś. Słuchajcie, to jest mężczyzna, który myśli o jakiejś kobiecie. Idzie do wróżki i, i sobie wróży, bo właśnie, no, królowa kielichów właśnie też mówi o takich osobach. Hmm. Słuchajcie, nie wiem, tu są różne historie, tak? Być może do kogoś to pasuje, może nie. Pamiętajcie, że to są ogólne rozkłady, tak? A jaka jest rada na tą sytuację dla Was? Hmm. No, no śmierć. Śmierć mówi, byście <laughs> dostosowali, no, że zmiany, jakie by nie były, one są przed tobą. Hmm. Śmierć, no to nie jest zła karta, to jest po prostu kończysz jakiś etap na poczet drugiego. Coś się kończy, by zacząć coś nowego, tak? No właśnie tak, no to znaczy śmierć. I teraz od ciebie zależy, o co pytasz, tak? Hmm. Musisz, no, musisz zrozumieć konieczność zmian, które nadchodzą. Hmm. Obrona przed nimi nie da, nie ma sensu, ponieważ one i tak nastąpią. Hmm. To jest takie rozstanie się ze starym. No może boleć, wiecie, wiesz, no znasz te schematy, wiesz jak było, ale jeżeli chcesz iść do przodu, to musisz coś zmienić w swoim życiu, właśnie ta karta to mówi. Dobra. A co anioły y, mają dla was?
No i ja wam powiem historię, co było z tym, z tymi kartami. Mam ich aż cztery. A dlaczego cztery? Ponieważ hmm, tutaj nie wiem, o co pytasz na miłość, ale i będzie pewnie w dół, nie będzie lajków, ja to wiem, bo, bo nikt nie lubi złych informacji, ale no, zaryzykuję, wyszło tak jak wyszło. Wyszło nie. Nie poprawa zdrowia, więc nie wiem, o co tu chodzi, tak? Że pytałeś o zdrowie, cokolwiek, może źle się ktoś czuł. Tak mi karty wyszły. To mają wam anioły do powiedzenia, naprawdę nie, no, no tak wyszło. I kolejna sytuacja, znowu wyszło nie. Niewielkie, szczęśliwe zmiany, czyli te zmiany nie będą zbyt szczęśliwe na tą chwilę. Ja nie mogę przeczytać teraz tych książeczek, z książeczki tutaj nic, bo ponieważ to są y, osobne karty, więc zupełnie zmieniają znaczenie z tym nie, tak? Kochani, ja mam nadzieję, że, y, że to czytanie, te czytania pomogły Wam coś zrozumieć, może y, przed czymś ustrzegły, może to była jakaś wskazówka dobra dla Was, już wiecie, co może być, ale nie bierzcie na serio, proszę, tych czytań, naprawdę, one są ogólne. Na miesiąc październik. No i po prostu, no, no nie wiem, no mam nadzieję, że, że właściwie wszystko tak naprawdę będzie układało się tak, żeby dla Ciebie było jak najlepiej. Jeżeli Ci coś nie służy w pracy czy w miłości, to odejdzie, czy jeżeli Ty sam tego nie będziesz potrafił zrobić, czy potrafiła, to życie tak Ci się ułoży, że, że to się wydarzy, tak? Okej. Ja, na, ja już będę kończyć i mimo wszystko bardzo proszę Was o lajki, o komentarze, o subskrypcję, bo to jest nowy kanał i bardzo o to proszę. <laughs> To wszystko z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam na kontakt na e-mail ze mną, tak? To do usłyszenia, do następnego razu. Pa, trzymajcie się.